Pytanie na śniadanie.
Teraz przenosimy się do Pruszkowa, bo tam jest Grzesiek Dolniak. Od rana pokazuje nam, że złomowisko to jest dobre miejsce do tego, żeby spędzać czas wolny w wakacje. Nie wiem, uważasz, że tak jest?
No, okazuje się, że tak.
Okazuje się, że tak. To Grześku.
Miałem kiedyś kumpla, który mówił mi, że mój samochód to kupa złomu. To niech mi teraz podskoczy. Teraz to ja siedzę w arcydziele zrobionym ze złomu właśnie. Jesteśmy w Pruszkowie. Pozwólcie Państwo, że się wygrzebię z mojego wehikułu. O, pyk, proszę bardzo, tu się wszystko rusza, wszystko się otwiera i zamyka. Pruszków. Skup złomu przy czołgu, a w tym skupie wystawa galerii figur stalowych. Mariusz, dzień dobry.
Witam serdecznie.
Mariusz Olejnik, który jest autorem pomysłu.
Tak, dokładnie. Ja jestem autorem i założycielem pierwszej, jak się okazuje, galerii na świecie stalowej.
No właśnie, jak się okazuje pierwszej, to jest ciekawe. Nikt czegoś takiego nie robi i wcześniej nie robił.
Tak, no nikt nie wpadł na ten pomysł, żeby zrobić właśnie tego typu galerię. Ja inspirowałem się tutaj galerią figur woskowych z Londynu, Madame Tussauds. No i tak powstała właśnie Galeria Figur Stalowych.
A jaka była pierwsza rzeźba? Jak to w ogóle powstało, ten pomysł, ta iskra?
No, pierwsza rzeźba to był najzwyklejszy, dziś mogę powiedzieć, stolik na bazie V8, widlastego silnika samochodu.
Okej, moment. Dla laików, widla, te ósemki i tak dalej.
No taki po prostu zwykły blok silnika od samochodu, tak?
Stolik z silnika, o.
Stolik z silnika. No nic szczególnego okazuje się, patrząc na dzisiejsze standardy, które mamy tutaj w galerii wykonania. No nie należy się chwalić tym moim dziełem, który był jakby tą próbą. No i jak...
Ja tak myślę, czy zapytać, ile kosztuje takie cacko, ale nie wiem, czy nie narażacie na wizyty złomiarzy.
<laughs> No tak, tutaj możemy, akurat przy tym stoimy, tu jest rzeźba Lamborghini Aventador, która 16 maja tego roku miała swój debiut i na tych to targach, które odbyły się w Warszawie, dwóch Amerykanów w sprzeczce zaproponowali nam 100 tysięcy dolarów. Mówię w sprzeczce, bo podczas tej sprzeczki w wyniku jej wynikło, że chcą zabrać ją do Stanów i poddać licytacji.
A takie Lamborghini prawdziwe, to ile kosztuje?
Powiem szczerze, na chwilę obecną nie wiem.
Czy się zastanawiam, czy przebija cenę prawdziwego, czy nie?
Nie, nie, nie. Myślę, że jeszcze te moje nie. Natomiast myślę, że w niedługim czasie dowiem się, podążając do salonu <laughs> po swoje wymarzone Lamborghini.
Tego ci życzę. Powiedz naszym widzom jeszcze raz, gdzie można to obejrzeć, kiedy można to obejrzeć. Zaproś po prostu.
Więc na chwilę obecną zapraszamy wszystkich do skupu złomu przy czołgu w Pruszkowie, gdzie mieści się wystawa Galerii Figur Stalowych. Tutaj jesteśmy do końca stycznia. Potem Przenosimy się do stolicy turystycznej Polski, czyli do Krakowa i tam już od nowego roku będziemy gościć już w dużo większych metrach, halach.
Nie tylko samochody. Mamy jeszcze postacie filmowe, które pokażemy za jakąś chwilę w pytaniu na śniadanie, tak?
Tak, oczywiście. Zapraszamy serdecznie.
No to widzimy się jeszcze raz ze skupu złomu, proszę Państwa. Kto by pomyślał? Do zobaczenia. Witamy ponownie z Pruszkowa, ze skupu złomu, ale skupu złomu przerobionego na galerię sztuki. Obiecywałem postaci filmowe, no to mamy postaci filmowe, tych nie muszę przedstawiać. Mariusz opowie nam, z czego są zbudowane.
Także tutaj mamy autorobota, który muskularną swą postawą przedstawia wielką rzeźbę w wysokości ponad 3 metrów, zbudowaną, tak jak tutaj widzimy, głównie z elementów samochodowych. Tutaj mamy większość elementów zawieszeń. Tutaj mamy tryby, które można znaleźć w skrzyniach biegów, różnego typu elementy tutaj hamulcowe, jakieś amortyzatory.
Czyli rozumiem, że na niejednym warsztacie by się taki robot przydał.
No tak, tak, jest cała masa tutaj tych wszystkich rzeczy. No jest to jeden wielki, potężny wóz.
Ile trwa przygotowanie takiego robota, zbudowanie takiej rzeźby?
Ten eksponat budowaliśmy 4 miesiące. Związane jest to z tym, że jednak no, musimy nanosić cały czas korekty i tych poprawek jest mnóstwo, dlatego że no, to jest wszystko dziełem przypadku tak trochę i nie zawsze trafia to, co jakby mój zespół robi, żeby trafiło w mój gust. No ale oto jest po 4 miesiącach.
A, rozumiem, czyli ty tak sobie teraz siedzisz i oceniasz i mówisz, to nie jest w moim guście, to proszę poprawić, tak?
Tak, tak, tak. No
Można sobie pozycję wyrobić, proszę Państwa? Można.
ode mnie zależy, co ma być pokazane w galerii, żeby chcieli to zwiedzać i oglądać zwiedzający, tak?
Dobra, mamy roboty. Przejdźmy może dalej, bo widzę Spidermana. Dobrze widzę?
No tak, jest to rzeźba inspirowana bohaterem filmu. Tak jak widać, jest wykonana z też masy elementów i też mamy tutaj trybiki, różnego typu klocki hamulcowe.
To powiedz mi, Mariusz, jeszcze taką rzecz. Chcę zrobić dziewczynie prezent, wysyłam wam jej zdjęcie i jesteście w stanie mi ją tak wiernie odtworzyć jak człowieka pająka?
No, myślę, że <laughs> nawet bardziej. Mamy człowieka w swoim zespole, który potrafi ze zdjęcia zrobić ludzką twarz. Jest bardzo, że tak powiem, daleko stąd, bo liczy sobie to 20 tysięcy kilometrów od tego miejsca, gdzie się obecnie znajdujemy. Współpraca wygląda tak, że jest tam nasz opiekun, czyli Polak, który włada jego tubylczym językiem.
I tak się porozumiewamy.
Tu byl czym, to gdzie on siedzi? I skąd on ma złom?
<laughs> O to pyta reszta świata. No to już jest jakby tajemnica firmy. Odbywa się to tak, że cały czas się komunikujemy mailem, no bo tenże to artysta nie obsługuje nawet telefonu ani komputera. Znalazłem go pod sklepem w pewnym kraju.
<laughs> Proszę. Tak się załatwia biznesy. Z takich miejsc się bierze wybitnych artystów. Możecie sobie Państwo zamówić twarz swoją albo kogokolwiek u pana Mariusza, a przede wszystkim obejrzeć fantastyczną wystawę w Pruszkowie. Zapraszamy.
Tak, oczywiście, zapraszamy serdecznie.
Panowie, czy wyraziłem się jasno?
Mają rozmach, skurwysyny.